Wojna domowa, czyli potyczki damsko-męskie.
Właśnie mówi się, że mężczyźni to duże dzieci, tylko z czasem zmieniają się ceny ich zabawek. I kiedy...
<laughs> Bardzo dobre powiedzenie, bardzo dobrze.
<laughs> A kiedy człowiek decyduje się na rodzinę, to musi zakładać jednak, że będzie ona tym priorytetem, a nie piłka nożna i skuter. Niech pan powie, czy te wybory bolą czasem bardzo?
Znaczy nie, no to jest oczywisty wybór, że rodzina jest najważniejsza. Znaczy chociaż mężczyzny to jest tak, że jeszcze praca jest bardzo, bardzo istotna, bo no bo wiadomo, no bo to jest tak, że no tę rodzinę trzeba utrzymać, nie?
Mhm.
I czasami żona nie rozumie tego, że ta praca jest chwilami ważniejsza od tego, żeby, nie wiem, no odkurzyć dywan albo wytrzepać, nie?
Mhm.
Ale to taki szczegół. W każdym razie, no każdy mężczyzna lubi być tym dzieckiem i stara się zachować tę młodość jak najdłużej potrafi. Często nieświadomie to zupełnie robi, ale myślę, że lubimy być takimi chłopcami, mieć te swoje gadżety, zabaweczki, które rzeczywiście czasami są drogie. Niestety. <laughs>
Tak się teraz zastanawiam, czy to jakby nie jest też i do kobiet prawdziwe, bo trochę pomyślałam sobie tak, że pan mówi gadżety, zabaweczki i jak żywo przed oczami mam obraz mamy, która te ubranka dziecięce tam prasuje, takie tam układa, składa, kolorki dobiera, tak, wózeczek, tam te wszystkie akcesoria, te niemowlęce, że to też jest rodzaj takiego, jest coś w tym z takiej zabawy dziecięcej, tylko że dziewczynki się bawią w dom i
Mhm. Mhm. Kolorki dobiera. Mhm.
No tak.
jakby być może to <laughs> umyka w którymś momencie, że to też jest z pewnego punktu widzenia to też może być jakimś tam przedłużeniem, tak jak mówimy o mężczyznach, że oni mają te zabawki, ale one są droższe.
Lalkami. Mhm. Jest ta różnica.
Nie?
Ale czy to musi przeszkadzać takim dojrzałym podejściu do życia? Bo przecież z jednej strony to ma być ten
To w ogóle pomaga.
Według mnie to pomaga też.
obrońca, tak?
Tak. Myślę, że
Uczy takiej rezerwy do życia, czy...
może nie tyle rezerwy, co pozwala łatwiej przejść przez to życie, które naprawdę no, spotykamy się ciągle z jakimiś stresami, jakimiś sytuacjami trudnymi i na pewno takie podejście, gdzie mamy coś, co pozwoli nam rozładować te napięcia, pozwala lepiej funkcjonować w życiu. No tyle. <laughs>
Więc w ogóle przerażająco brzmi, tak jak nastawienie na tą odpowiedzialność i na tę dojrzałość. I to aż trudno się tego <laughs> słucha.
Tak, to jest przerażające, jak się zaczyna o tym mówić tak na poważnie.
Aha, i myśleć, no to rzeczywiście, to może się odechciewać wtedy i małżeństwa, i tych potomków, tak?
No. I dzieci, tak, no przecież jak człowiek pomyśli o tym, że przecież dzieci i chorują, i są jakieś tam odpowiedzialność, trzeba pilnować, dbać i tak dalej, i tak dalej.
Odpowiedzialność.
No nagle człowiek mówi, no to co, to dla mnie już życia nie ma, tylko dzieci, dzieci, dzieci.
Mhm.
Nie. I dzieci, i my.
Mhm. A miał pan...
Też nieraz świetnie się dzieci wpasowują w tą zabawę rodziców, także to
Tak.
<laughs> Dobrze byłoby.
lubią to.
No.
A miał pan takie poczucie Że Otto gra pierwsze skrzypce, bo jednak był taki czas, że pewnie one widziały pana częściej w telewizji niż w domu.
Nie, nie, aż tak nie było nigdy, bo nawet jak sporo koncertowaliśmy, to zawsze te 2-3 dni w tygodniu co najmniej byliśmy w domu, co powodowało, że tak naprawdę więcej czasu spędzaliśmy z naszymi dziećmi i z naszymi rodzicami niż taki człowiek, który codziennie wychodzi i pracuje od tej 8 do nie wiem, do 18 albo i dłużej czasami. Także jeśli chodzi o nas, to nie było takiego problemu, że rodziny nas zapomniały.
Mhm. A więc możemy do żon apelować, żeby pozwalały mężczyznom mieć te w miarę drogie zabawki, no pod warunkiem, że kobietom też na nie pozwolą. <laughs>
Oczywiście, że tak. Ale nie, to nawet mi nie chodzi o w miarę drogie zabawki, bo to chyba chodzi o jakieś pasje, które mężczyźni mają i żeby im nie ograniczać tej możliwości realizacji tych pasji.
O pasje, które tam...
Bo to się tylko na korzyść obróci dla rodziny. To, że on będzie zadowolony, że będzie spełniony i tak dalej, i tak dalej.
W drugą stronę też to działa.
No oczywiście, że tak, no.
<laughs> Panowie, pamiętajcie to.
To w ogóle jest takie spojrzenie na małżeństwo jak na takie relacje dwóch osób, które mają bardzo duży obszar wspólny, ale też mają takie obszary, które są oddzielne, tak? Ja mam takie sprawy, które nie należą do rodziny i z drugiej strony partner też ma takie sprawy, które nie należą do rodziny. To na przykład pasje, nie wiem, na przykład jacyś znajomi, z którymi się ona spotyka ze swoimi przyjaciółkami, z którymi się już nie spotyka całą rodziną, bo to nie są osoby, z którymi by się na przykład partner chciał spotkać. I zazwyczaj taki układ sprzyja pewnej stabilności tego związku. Pomysł na to, że będziemy zawsze i wszędzie razem i wszystko będziemy razem robić, sprawia, że po jakimś czasie ludzie się duszą w tych związkach i jakby zaczynają szukać czegoś poza związkiem, ale jeszcze w tajemnicy.
Niekoniecznie dobrego już wtedy.
<laughs> Bywa, że się rozpadają te związki.
Wojna domowa, czyli potyczki damsko-męskie.